Hey, what do you see out there?
Co tam widzisz?
The radio said a tank car derailed, but I don't think it derailed.
Podobno pociąg się wykoleił, ale moim zdaniem coś w niego uderzyło.
I think it got rammed and somebody punched a hole in it.
Jest mnóstwo dymu i nie podoba mi się to.
There's lots of smoke and I don't like the looks of it.
What does it look like?
Jak wygląda?
You see fire engines or?
Straż pożarna?
Well, they're all over the place.
Pełno ich, ale za bardzo się nie zbliżają.
Only looks to me like they're not getting too close.
To coś toksycznego albo wybuchowego.
It must be pretty toxic or pretty explosive stuff.
Do nas nie doleci.
They won't come.
How do you know?
Skąd wiesz?
It just won't.
Po prostu wiem.
The point is you shouldn't be standing on slippery ledges.
Nie siedź na dachu, baba się martwi.
It worries Baba.
You think if you tell me it worries her, I'll feel guilty and not do it.
Myślisz, że wpędzisz mnie w poczucie winy i nie będę tego robił.
But if you tell me it worries you, I'll do it all the time.
A jak powiesz, że ty się martwisz, będę to robił ciągle.
Shut the window.
Zamknij okno.